No to okej, startujemy w takim razie. Dzień dobry wszystkim, szczęść Boże. Kto nas będzie słyszał na żywo, kto będzie słuchał, z, y, odsłuchiwał czy odoglądywał z materiału na YouTubie, to dobrze. Cieszę się, że możemy zacząć działanie w projekcie. Moje nazwisko Bogdan Opoń. Jestem doradcą metodycznym od katechezy w y, województwie lubelskim, więc tym bardziej się cieszę i pozdrawiam wszystkich, którzy z, dołączyli na żywo, choć jest to wyzwanie. I tych, którzy też będą oglądać później, to też będzie wyzwanie. Nasza agenda jest poczwórna. Przed chwileczką ją zamieściłem na, na czym? Na naszym kanale. Więc mamy krótkie wprowadzenie do gamifikacji. Co to takiego? Krótki przykład o tym, jak wykorzystać na przykład jeden z modułów dostępnych chociażby w Genially do testu, czy do sprawdzianu, czy do podsumowania. Krótki przykład gotowego już projektu, jak można zrobić większy sprawdzian, większą powtórkę. Ten drugi projekt opublikowałem, ale będę w stanie go troszkę omówić. Nie mój projekt, to jest gotowy, znaleziony. No i to, co jest chyba główną treścią i głównym powodem, dla którego się widzimy, próba rozbudowy projektu naszego wspólnego. Już troszkę ruszył, już jedna misja się kończy, ale o tym za chwilę. Planuję, że po tej pierwszej części zrobimy trzy minuty przerwy, tak żeby na spokojnie można było odetchnąć i w tej drugiej części będziemy działać już bez przerwy, natomiast całość chciałbym, żeby nie trwała dłużej jak półtorej godziny. Uruchamiam screena, czyli kto chce, to bardzo proszę pod, odbierzcie ode mnie stream wideo. Już go widzę, że jest. Boję się, że może czasem tutaj coś migać, dlatego że jednocześnie używam kilku programów i obraz przesyłam z innego jeszcze urządzenia. A więc, żeby nie przedłużać, jedziemy. Gamifikacja doczekała się różnego rodzaju określeń, nawet niedawno słyszałem sformułowanie pleizacja, które brzmi dość obco, chociaż kto wie, czy nie byłoby, nie oddawałoby treści takiej najbliższej temu, o czym właściwie powinno się myśleć w kontekście gamifikacji. To nic innego jak przeniesienie doświadczeń Z tych, które mamy w grach. W związku z tym, że mnóstwo ludzi na świecie gra, według badań, które ostatnio widziałem, dziewięćdziesiąt siedem procent nastolatków spędza czas przy grach i spędza go dość dużo. I zanim, no, że tak powiem, pokontynuujemy dalej, mam dla Was pytanko, pomyślcie chwilę, będzie można na czacie potem odpisać. A jak myślicie, jak temat się ma w wiek, wśród ludzi w wieku powyżej trzydziestu pięciu lat? Nastolatkowie spędzają czas dziewięćdziesiąt siedem czasu swojego przy komputerze grając, natomiast yy, ludzie w wieku dorośli, w wieku trzydziestu pięciu lat spędzają, i teraz podpowiadam, A dwadzieścia siedem procent swojego czasu, trzydzieści siedem procent B, czterdzieści siedem procent C. Pod koniec tej części spróbujemy rozstrzygnąć, co, które pytanie jest prawdą, która odpowiedź jest prawdą. Lecimy dalej. Po, pra- po prawej macie takie trochę bazgroły, które ja rysuję w programie, o którym kiedyś tam opowiadałem, Explain Everything. Dość ciekawy, w związku z tym, że rysownik ze mnie, ze mnie umiarkowany, to tutaj tylko jest informacja taka, że dzięki gamifikacji te procesy, które działają w wielu branżach, jak chociażby w biznesie, w marketingu, w handlu, nawet sobie często nie uświadamiamy, że jesteśmy poddawani takim procesom, bo czym, czym jest, jak nie gamifikacją, karta lojalnościowa, dzięki której zdobywamy punkty, potem dostajemy zniżki, potem mamy klienta brązowego, srebrnego, złotego, czujemy się dowartościowani przez to, że, że nas ktoś nadał nam jakiś udział, może nas ktoś pytać, może nam dać pierwsze miejsce w kolejce przy wyprzedaży. To jest wszystko, słuchajcie, wciągnięcie ludzi w interakcję. Czyli celem jest dać ludziom poczucie tego, że mają na coś wpływ. Coś, co w szkole ze względu na pozycję uczeń-nauczyciel często nie ma szans zadziałać, tu działa bez problemu, mówiąc kolokwialnie, bez pudła. Jest w tym określony cel firm, które projektują takie Takie, takie programy duże, których celem jest właśnie związanie klienta, ale to nic innego jak elementy gamifikacji. Czyli wykorzystajmy coś, co jest elementem gry, żeby pomóc zachęcić do nauki, pomóc w przyswajaniu wiedzy. Tu w tym kontekście bardzo fajną rzeczą jest książka na przykład Kotarskiego, Radka, Włam się do swojego mózgu, gdzie omawia kilkanaście różnych metod, w których bazuje na odkryciach neuroedukacji w zakresie biochemii, psychologii, różnego rodzaju nauk, które dziwnie, dziwno, o dziwno brzmiących nazwach, a celem jest jedno. Czy jest coś takiego, co można zrobić, żeby te procesy, które od nas w pewnym sensie są niezależne, usprawnić? Chodzi mianowicie o to, żeby ruch między synapsami, przekaz informacji odbywał się bezkolizyjnie, sprawnie, żeby w ogóle się odbywał, bo niektórzy twierdzą, że gdy nie zaistnieje, gdy nie ma czegoś takiego jak zaciekawienie, jak, jak intryga taka intelektualna, to ten proces może w ogóle nie zaistnieć. Czasem takie mamy wrażenie, że ktoś buja w obłokach przez całą godzinę, bo nic się nie stało, że tak powiem, nie zaszedł ten proces. Na ile to jest rzeczywiście uzasadnione i na ile badania współczesne, a jest ich dość dużo, Szwedzi w tym dość przodują, ale i Niemcy. Warto tę książkę przeczytać. Jest ciekawa, nie brałbym jej za, za wykładnię, że tak powiem. Poza tym ona nie jest o gamifikacji tak naprawdę, ona jest bardziej o właśnie... Gamifikacja jest jedną z gałęzi, jednym ze sposobów, jak wykorzystać, jak stworzyć warunki, żeby proces edukacji mógł iść sprawniej, ciekawiej, bardziej miarodajnie. Lecimy w takim razie dalej. Co potrzebujemy na sukces w gamifikacji? To gra. Nic innego jak gra. Gra, czyli zabawa. Na ile będziemy w stanie sprowadzić, brzydko mówiąc, zadanie do zabawy, na tyle w duchu gamifikacji możemy liczyć na sukces, możemy liczyć na zaangażowanie, o tym za chwilę powiem. Druga kwestia to rozrywka. Mnóstwo osób, muszę powiedzieć, że w moim doświadczeniu domowym nawet taką sytuację mam, że jeden z moich synów, najstarszy, który dość dużo czasu spędzał grając w różne gry, ale przez większość czasu korzystał z serwerów zachodnich i on tam pilnym człowiekiem, pilnym uczniem nigdy nie był. Ale maturę zdał niemal stuprocentową jedną i drugą.
Co to znaczy? To znaczy się, że gdy nauka była mimo woli, to znaczy, że sukces, można powiedzieć, przyszedł niemal sam. Można oczywiście to rozwijać i pewnie byśmy zaraz zobaczyli pro i, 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 i za i przeciw, ale to w tej chwili nie, nie, nie jest najważniejsze. Ważne jest to, że są w tym możliwości i to jest jakby klucz. To nie jest nakaz, to nie jest ten klucz do sukcesu, a broń Panie Boże, to nie jest cel. Gamifikacja zawsze powinna zostać narzędziem. Celem jest trwalsze jest stworzenie warunków do nauki, trwalsze zapamiętywanie, czy łatwiejsze zapamiętywanie, czy zamienienie procesu, który kojarzy się z nudą, w coś, co może być ciekawe, frapujące. Trzecia rzecz, a właściwie w punktach to jest druga, zobaczymy, czy tu nam się uda przesunąć, uda się, to jest tajemnica. Co takiego tajemniczego jest w gamifikacji? No właśnie to, że tworzymy pewne zadania, pewną niewiadomą, że trzeba coś szukać, że to nie jest tak, jak uczeń na lekcji przychodzi. Bardzo fajny przykład, wczoraj słuchałem jakiegoś webinaru na temat gamifikacji i jeden z panów mówi, co jest ciekawego w tym, że powiemy czy zapytamy, jakie jest najgłębsze miejsce, największa depresja, czy najgłębsze miejsce w, na oceanie. No to niektórzy tam się poderwą, tak, tak, to jest tam gdzieś rów mariański. No, no dobrze jest, nawet by niektórzy tam powiedzieli, że to z dziesięć kilometrów głęboko jest. Ale zadanie pytania, a kto wie, jakie istoty, czy istnieje tam życie? Albo jakie istnieje tam życie? No i w tym momencie oczy się otwierają, wyobraźnia zaczyna pracować, buzować, tak jak trochę na tym ciemnym korytarzu. Gdybym zadał pytanie, co jest na końcu tego korytarza? W tej chwili obrazek, o nie powiększę go, bo mam scalony z tłem, a mogę go powiększyć w tym stylu, że a już nie chcę się jakoś... Zobaczymy, może uda się. <laughs> jak, jak na złość, o. I, I od razu mielibyśmy kilka odpowiedzi, pomysłów, wow, co tam może być? Mogłoby się okazać, że wyjście do, nie wiem, na podwórze, na, a równie dobrze mogłoby się okazać, że tam coś takiego, <laughs> czego nie chcemy zobaczyć. Tak czy owak, tajemniczość, ech, Tajemniczość w procesie gamifikacji jest czymś, co bardzo wspomaga proces edukacyjny. I rzecz, która wydaje się jedną z bardziej fundamentalnych, to nagroda. Oczywiście, że też nie może być celem, ale system nagród w gamifikacji może bardzo mądrze wypełnić w pewnym sensie deficytowy system oceniania. Dlaczego? Dlatego, że no, w mentalności utrwalił się ten, ten model. Jedynka to jedynka, dwójka i od razu mamy pewne przypisania do tego, że ktoś jest dobry, bardzo dobry, wzorowy, dopuszczający, kiedyś mierny, co może bardziej odpowiadało stanowi faktycznemu, ale gdy patrzymy na, na ten system oceniania i na, na użyte terminy, może się okazać, że jest to jeden z gorszych, że tak powiem, modeli. Dlatego wiele szkół używa systemu punktowego. Łatwiej im jest. Ja w tej chwili, pracując na Classroomie, też zwracam informacje z systemem punktowym, mówiąc o tym, że kto zgromadzi jakąś tam pulę punktów, dostaje taką a taką ocenę. To bardzo, bardzo takie uproszczone podejście do gamifikacji i zresztą nie robię tego jakoś tam zaplanowanie, że, że tutaj tak będziemy zbierać. Raczej staram się dawać zwrotną informację, korzystać z dostępnych narzędzi, które są w Classroomie. To jest kilka jakby zajawek związanych z tym, co daje nam, co się składa jakby na, jest w pewnym sensie na, w tle gamifikacji. Gamifikacja to konkretne korzyści i o tym warto mówić z kilku powodów. Przede wszystkim, gdybyśmy nie chcieli mieć konkretnych efektów, no to nie byłoby sensu wysiłku, bo jednak jest to wysiłek, również, a może w dużej mierze proporcjonalnie większy, albo nawet można by zaryzykować stwierdzenie nieproporcjonalnie większy do prowadzącego, bo przygotowanie takiej gry, wątku takiego, który zgamifikuje nam fragment lekcji, jest czasochłonne, ale prawdą jest, że może się okazać, że wynik może przeróść nasze oczekiwania. Co zyskujemy? Bardzo łatwo po tych, ja je tu będę może podpisywał troszkę, na niebiesko, nie będę zbyt oryginalny. Co zyskujemy? Nagrodę. Konkretną nagrodę.
Ja je tutaj pozasłaniałem, a teraz nie chce mi pisać. Nagroda. Muszę zmienić chyba pisak, bo ten niewyraźnie pisze. Yy, różne nagrody. Jeszcze ja o nich na samym końcu powiem krótko. Co zyskujemy? Zyskujemy naukę. Nauka. Istotna rzecz. Yy, kolejną rzecz. W gamifikacji, w dobrze zrobionym projekcie mamy pewien konkretny cel. Może on być bardzo prosty, może być rozbudowany, może być wielopoziomowy cel. Co zyskujemy? Zyskujemy zadowolenie. Czyli ja już tu nie będę podpisywał tego gościa, ale bardzo wiele osób widzi, yy, ma frajdę robiąc te zadania. W ogóle chce je robić. Yy, Czytałem niedawno o początkach gamifikacji w Stanach Zjednoczonych, bo tam to się zaczęło, że zaangażowanie uczniów w edukacji zdalnej studentów, bo to właściwie w tamtym środowisku było, było rzędu kilkunastu procent, gdy okazało się, że uczniowie, że dostają projekty zgamifikowane, to nagle się okazało, że zaangażowanie wzrosło o kilkadziesiąt, rzędu siedemdziesiąt i więcej procent. I mówi, o, to jest fajne, to nam się podoba. Co ciekawe, podobny wzrost zainteresowania, i tego nie umieli wyjaśnić, towarzyszył mężczyznom i kobietom. Choć generalnie chyba mężczyźni częściej grają, że tak powiem, próbują. Co mamy kolejne, jako kolejny, kolejną korzyść? Osiągnięcia. Osiągnięcia. Mam prośbę, Benia, yy, albo ścisz mikrofon. Za chwileczkę będzie można, yy, bo tak to ja nagrywam i potem będę musiał wycinać te fragmenty. <laughs> Dziękuję ci mocno. Yy, ach, nasmarowałem paskudnie. Osiągnięcia. Poprawię to może, bo nikt tego nie przeczyta. Osiągnięcia. Tablet jest w pozycji pionowej i niewyraźnie się pisze. Rzecz kolejna, którą mamy i która właściwie niemal nie występuje w edukacji tradycyjnej, tak zwany challenge. Młodzież mówi, mam challenge albo challenge, wyślij swoje zdjęcie, gdy miałeś tam rok, czyli wyzwanie. I wreszcie konkret, na którym nam najbardziej zależy, który jest w sumie celem, pewna umiejętność. Wiedza. Wiedza albo umiejętność. I właściwie nie chciałbym tego jakoś ustawiać priorytety temu wszystkiemu, czy to, czy to jest od najważniejszego do naj, najmniej ważnego, czy odwrotnie, ale to, co jest chyba jedną z większych bolączek, to jest zaangażowanie.
Wiele osób trudno jest zmobilizować do pracy. W grze uzyskujemy to w całkiem przyzwoitym, na całkiem przyzwoitym poziomie. To, co jeszcze w tym kontekście warto jakoś mieć w, na uwadze, to to, że gamifikacja stety albo niestety, tym, którzy chcą, to dostają turbodoładowanie. Tych, którzy kompletnie nie chcą, może się okazać, że nawet gamifikacja im nie pomoże. I tu trzeba mieć świadomość tego, że gamifikacja nie jest lekarstwem na, na bolączki edukacji w sensie takim jakimś globalnym. O, bierzemy gamifikację, mamy z głowy <laughs> edukację. Mamy z głowy problemy w edukacji. To w pewnym sensie tutaj jest zawarte na tym slajdzie, czyli nie zastąpi nam tego, co nie działa. Jak coś nie działa, to gamifikacja, szanse, że ona to ożywi, no możemy się, że tak powiem, przeliczyć. Za to jest to na pewno dobry motywator i to, co jest na samej górze i o czym chcę już na zakończenie samej gamifikacji powiedzieć, przynajmniej tego wstępu, to to, że warto przemyśleć raz personalizację nagród, na ile w ogóle jesteśmy takie coś w stanie zrobić. O co chodzi w tej personalizacji nagród? O nic innego jak najpierw w ogóle dywersyfikację, czyli nagrodą niech będzie status. Ktoś robi projekt, powiedzmy, i osiąga status kogoś tam, zdobywa złoty kielich albo brylantowy, albo jakiś. W ten sposób jest piętro wyżej. Druga rzecz to jest uczestnictwo, czyli ktoś, kto reprezentuje coś sobą, w sensie takim, że osiągnął pewne, pewien poziom, to pozwalamy mu, dajemy mu uprawnienia na przykład. Nie wiem, może być kimś, kto rozdaje w pewnym sensie karty w projekcie. Trochę to może być niebezpieczne w przypadku szkoły, więc tu trzeba uważać, jak, żeby mądrze tą nagrodą się posługiwać, ale na pewno wiele osób może zostać dowartościowanych, gdyby im, gdyby się im na przykład w, na Discordzie dało moda, czyli dało możliwość administrowania jednym kanałem tematycznym. Wielu, tak jak z mojego doświadczenia wynika, wielu aż, aż, aż ich trzęsie, żeby dostać tego moda. No nie rozdaję modów, albo jeśli rozdaję mody, to od razu ustalam pewien poziom możliwości, bo, bo może z tego powstać bałagan.
Siła. Słuchajcie, siła to jest podstawa w, w gamifikacji, czyli to, że mogę. To, że ja to mogę, że nikt mi na plecach nie wisi, nie siedzi, nie pogania, ja to zrobię w swoim tempie, ja jestem w projekcie w pewnym <laughs> sensie sterem, żeglarzem, okrętem, panem całej sytuacji. Zdobywam to. Te projekty realizowane w, powiedzmy tak indywidualnie, to one oczywiście tak, tak funkcjonują. Wiadomo, że jeśli zbudujemy team, to zespół, to, no to tu już pojawi się element rywalizacji, ale, ale właśnie, to może się okazać, że jeśli mamy jakąś przestrzeń, gdzie będziemy publikować takie wyniki, to u mnie w domu nie ma dnia, żeby moi synowie czy moja córka nie przybiegali i tata, tata, daj dostęp do Duolingo, bo, bo jestem drugi albo jestem trzeci, bo tam jest na bieżąco publikowana y, ten ranking, kto ile punktów zdobył. Y, ja to traktuję jako zabawę w ich wypadku, y, póki co, bo, bo to są powiedzmy młode osoby. Natomiast niewykluczone, że może to mieć ciekawe znaczenie. Zresztą to warto badać. Takie, takie, czy, czy to jest motywujące, czy to jest odwrotnie, bo może ktoś się wycofać, stwierdzić, że zrobi jedno zadanie i, i tyle. Staw to jest nic innego jak dodatkowe prezenty, takie typu, no w edukacji co możemy dać? Możemy dać komuś za wyjątkowe, za złotego, że tak powiem, projektowicza, złoty faryzeusz z naszego projektu może dostać nagrodę na koniec roku. Możemy ogłosić, że kto wygra wszystkie projekty, będzie ogłoszony mistrzem, masterem, jakiś tytuł wymyślimy, który, który nadamy i to będzie, do temu może towarzyszyć książka, czy, czy jakiś ciekawy inny gadżet, który będzie materialną nagrodą, choć trzeba tutaj wszędzie o roztropność się troszczyć.